Cześć, witam Was w takim małym uzupełnieniu do tego mojego przydługaśnego odcinka ósmego poświęconego wyświetlaczom O L E D. W tym ósmym odcinku pokazałem Wam, jak stworzyć uniwersalną bibliotekę, która zawierała w sobie obsługę kilku kontrolerów O L E D, między innymi tego kontrolera S H jedenaście zero siedem, S S D trzynaście zero pięć, zero sześć, no i pokazałem Wam także, jak dodać bardzo łatwo obsługę kolejnych kontrolerów. Natomiast wszystko kręciło się wokół mikrokontrolerów A V R, a konkretnie wszystko było przygotowane dla mikrokontrolera Atmega czterdzieści osiem zero dziewięć, więc pytanie brzmi, czy jesteśmy w stanie także napisać tę bibliotekę w taki sposób, ażeby dało się ją przenieść na inny mikrokontroler, no w szczególności na zupełnie inną rodzinę mikrokontrolerów, bardzo popularnych i coraz popularniejszych mikrokontrolerów ARM. Oczywiście wiecie, że w świecie programowania wszystko jest możliwe, w związku z tym takie przenosiny również. Pytanie tylko brzmi, jak bardzo rozległe zmiany musimy wprowadzić do tej naszej biblioteki, ażeby przenieść ją tak, aby mogła ona być poprawnie skompilowana, a przede wszystkim, żeby działała na mikrokontrolerze ARM. No więc pierwsze, co musimy zrobić, to zastanowić się, na jakiego ARMa to wrzucamy. To oczywiście możemy dowolne, tych różnych ARMów mamy naprawdę mnóstwo, więc ja sobie wezmę pierwszy lepszy, który akurat mam pod ręką. Tutaj widzicie jaką płyteczkę, to jest mikrokontroler ARM sam D dwadzieścia jeden, a więc całkiem fajny mikrokontroler ze stajni Microchipa, który jest zbudowany w oparciu o rdzeń C M zero plus. No więc jest to taki stosunkowo prosty ARMek, a wybrałem go z dwóch powodów. Po pierwsze, mam taką płytkę rozwojową, więc nie muszę tu za bardzo kombinować, a po drugie, on oczywiście bardzo dobrze mi się wpasowuje w to środowisko Microchip Studio. Dzięki temu nie będę musiał za dużo kombinować w samych ustawieniach projektu. No dobrze, a więc w Microchip Studio stworzyłem sobie nowy projekt. Tak jak widzicie, tutaj jako mikrokontroler wybrałem sam D dwadzieścia jeden, ponieważ mam tą płytkę rozwojową, więc ona na pokładzie ma także wbudowany programator debugger, co ułatwi mi zadanie. No i teraz muszę do tego mojego nowo utworzonego projektu dodać te pliki odpowiedzialne za obsługę wyświetlacza O L E D, no i spróbować coś wyświetlić. Ja w tym moim projekcie użyłem sobie takiego szablonu ze starego projektu na ten mikrokontroler, dlatego że nie chciało mi się po prostu ustawiać wszystkich zmiennych środowiskowych. Ten stary projekt zresztą też wykorzystywał interfejs S P I do obsługi kontrolerów, ale wyświetlaczy L C D, więc troszeczkę być może te procedury obsługi S P I wykorzystam. Ale zacznę od tworzenia tego pliku O L E D pins, który zawiera te podstawowe definicje pinów I O, które będę wykorzystywał. No i jak widzicie, przyporządkowuję im odpowiednie piny w mikrokontrolerze ARM sam D dwadzieścia jeden. Ustalam sobie także numer portu S P I, który będę wykorzystywał do komunikacji z kontrolerem, oraz port I O, który będę wykorzystywał do generowania sygnałów reset, D C, C S i tak dalej. No i to tyle. Teraz analogicznie jak w poprzednich projektach stworzę sobie katalog O L E D, w którym zamieszczę wszystkie pliki związane z obsługą tych kontrolerów. Tak jak widzicie, po prostu dodałem sobie te wcześniej utworzone na mikrokontrolerze A V R pliki. No i teraz przyszła pora na ten mój plik main kropka c, W którym umieszczę ten sam kod, który wcześniej działał na mikrokontrolerze A V R, ale oczywiście pewne elementy tego pliku będę musiał zmienić. Przede wszystkim, jak się pewnie domyślacie, będą te elementy odpowiedzialne za ten niskopoziomowy kontakt z mikrokontrolerem i jego peryferiami, więc przede wszystkim będę musiał zmienić funkcję inicjalizującą interfejs S P I oraz piny I O mikrokontrolera. No i oczywiście druga rzecz, którą muszę zrobić, to tak jak w tych poprzednich projektach wybrać używany kontroler O L E D. W tym celu muszę sobie właśnie we właściwościach projektu, analogicznie jak to robiłem wcześniej, zdefiniować ten symbol wybierający odpowiedni kontroler. W tym wypadku zdefiniuję sobie symbol O L E D S S D trzynaście zero pięć, gdyż takiego kontrolera właśnie użyję. Ponieważ na tym moim OLEDzie będę wyświetlał także teksty, w związku z tym muszę dodać odpowiednie definicje czcionek. Także jak widzicie, one są tutaj w tym katalogu fonts. Czyli mówiąc krótko, do tego etapu po prostu skopiowałem wszystkie elementy kodu, które wykorzystywałem wcześniej na mikrokontrolerze A V R. Domyślacie się, że pewnie po kompilacji coś tutaj nie zadziała, no i rzeczywiście wrzuciłem kompilację, widzicie, że mamy błędy, więc trzeba je po prostu powoli zacząć likwidować. Pamiętacie, w tym ósmym odcinku powiedziałem Wam, że błędy w programach to jest okazja do tego, żeby się nauczyć czegoś nowego, no i te błędy, które tutaj wystąpią, też taką okazją są. Jak widzicie, część tych błędów wynika z tego, że mamy niezdefiniowane pewne funkcje. Na przykład dla mikrokontrolerów A V R bardzo charakterystyczne są te funkcje opóźniające, na przykład takie jak delay U S czy delay M S, które realizują opóźnienie w mikro lub milisekundach. Na ARMie oczywiście też tego typu funkcje mamy, ale one się nazywają troszeczkę inaczej. Konkretnie ja używam takich funkcji z jednej z bibliotek, które nazywają się dokładnie tak samo jak te funkcje na A V R-ze, tyle tylko, że nie mają tego wcześniejszego podkreślenia. No i to jest oczywiście problem. Co teraz mogę zrobić? No mogę w całym tym moim kodzie to podkreślenie skasować, no ale w tym momencie będę miał pewien problem. To mi się skompiluje na ARMie, ale jak będę chciał dokonać na przykład jakiejś zmiany w bibliotece i później ją ponownie wykorzystać na przykład na A V R-ze, to będę musiał je pracowicie dodawać. W związku z tym będę musiał utrzymywać dwie wersje biblioteki, jedną dla ARMA, drugą dla A V R-a. Może da się tego uniknąć? No oczywiście, że się da. No i tutaj jak widzicie z pomocą znowu przychodzi nam preprocesor. Mianowicie, jeżeli kompilujemy jakiś program na ARMA, to w tym momencie mamy w środowisku zdefiniowany symbol ARM. Możemy to wobec tego wykorzystać. Czyli jeżeli napiszę sobie ifdef ARM, to wtedy ta reszta kodu będzie dołączana do programu tylko wtedy, jeżeli kompiluję dla ARMA. Drugim takim symbolem, który będzie problemem, to kwalifikator flash. Jak pamiętacie, na A V R-ze powoduje on umieszczenie danych w pamięci flash mikrokontrolera. Tak naprawdę na tym mikrokontrolerze, który wcześniej używałem, czyli Atmega czterdzieści osiem zero dziewięć, ze względu na płaską przestrzeń adresową w nowych mikrokontrolerach A V R, ten modyfikator nie jest potrzebny. Oczywiście on jest nieznany w środowisku ARM. Wobec tego, co znowu mogę zrobić, żeby usunąć tego typu problemy? No mogę go pracowicie z tego mojego kodu usunąć, wracając do kłopotu, o którym mówiłem Wam przed chwilą, albo mogę wykorzystać tutaj znowu preprocesor. Jeżeli sobie napiszę define flash i dalej nie napiszę nic, to znaczy, że w całym moim kodzie te wystąpienia flash zostaną zastąpione niczym. A wobec tego osiągnę dokładnie efekt, na który mi zależy, czyli po prostu ten flash zniknie z kodu. Ponieważ ten modyfikator flash wykorzystałem w kilku plikach, między innymi w tych plikach zawierających definicję czcionki, w związku z tym we wszystkich tych plikach umieszczę tą moją wstawkę, która sprawdza, czy mam zdefiniowany symbol ARM, jeżeli tak, to definiuję pusty modyfikator flash, jeżeli nie, to nie robi nic. I w ten sposób taki kod będzie można kompilować jednocześnie i na A V R-ze, i na ARMie, i każdy z tych kompilatorów będzie zadowolony. Ok, po tych wstawkach liczba błędów w kodzie zdecydowanie się zmniejszyła, ale to oczywiście jeszcze nie wszystko. To, co przed nami, to poprawa tych niskopoziomowych funkcji dostępu. No i tutaj, jak widzicie, ujawnia się pewna przewaga modularnego budowania programu. To moje funkcje, które odwołują się do kontrolera O L E D, wcale nie muszą nic wiedzieć na temat sposobu, w jaki te dane są przesyłane, czyli nie muszą nic wiedzieć na temat interfejsu S P I, który wykorzystuję. Dlatego, że w tym celu wykorzystują właśnie funkcje udostępniane przez ten plik nagłówkowy S P I kropka H. Natomiast niestety większość funkcji, która znajduje się w tym pliku, już się odwołuje niskopoziomowo do zasobów mikrokontrolera, a więc będą zależne od mikrokontrolera. I tak naprawdę większość modyfikacji, które muszę umieścić w tym moim kodzie biblioteki, to są modyfikacje właśnie dotyczące tego pliku S P I kropka H. Część tych modyfikacji to jest czysta kosmetyka. No jak na przykład widzicie tutaj te funkcje, które manipulują nam stanem linii reset, C S oraz D C. Cała różnica pomiędzy A V R i ARM w tym wypadku sprowadza się tylko do dodania tego sufiksu kropka reg. I to wszystko. Czyli po dodaniu tego sufiksu nasze funkcje działają równie dobrze jak na mikrokontrolerze A V R. Równie kosmetycznych zmian będą wymagały nasze funkcje wysyłające dane poprzez interfejs S P I. Tu jak widzicie również zmieniają nam się głównie nazwy rejestrów oraz bitów kontrolnych, nic poza tym, a więc modyfikacje są proste. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że już te funkcje, które z nich korzystają, czyli te funkcje umożliwiające przesyłanie poleceń oraz poleceń z argumentami do kontrolera O L E D, w ogóle żadnych zmian nie będą wymagać, ponieważ one korzystają właśnie z tych niskopoziomowych funkcji, które właśnie zmodyfikowaliśmy. Oczywiście możemy to wykorzystać w ten sposób, że tak naprawdę te super niskopoziomowe funkcje z tego pliku S P I H powinienem wydzielić do osobnego pliku, który będzie zależny od platformy i będzie różny na przykład dla ARMA, A V R, Raspberry Pi i tak dalej. I wtedy ta nasza biblioteka byłaby naprawdę super uniwersalna, a zmiana platformy sprzętowej wymagałaby dosłownie tylko kilku zmian w kodzie. Te zmiany, które wprowadziliśmy do tej pory, nazwałbym czysto kosmetycznymi. Teraz czas na coś nieco poważniejszego. Ta poważniejsza zmiana dotyczy tylko jednej funkcji odpowiedzialnej za inicjalizację interfejsu S P I oraz inicjalizację pinów I O. Zacznijmy od tych pinów I O. Tak jak widzicie, tutaj właściwie znowu mamy do czynienia z kosmetyką, mianowicie dodaniem tego sufiksu reg, reszta kodu pozostaje bez zmian. Troszeczkę bardziej skomplikowana jest konfiguracja interfejsu S P I, co jest związane z nieco inną filozofią mikrokontrolerów ARM. Generalnie w ARMach wszystkie urządzenia peryferyjne defaultowo są powyłączane. Żeby je włączyć, musimy im zapewnić zegar. No i ponieważ tych domen zegarowych w ARMach jest całkiem sporo, stąd też konfiguracja zegara nie jest aż taka banalna, ale jak widzicie tutaj kilkoma poleceniami to ogarniamy.
Reszta poleceń to już są polecenia związane sensu stricte albo z konfiguracją samego interfejsu, które bardzo przypominają te polecenia znane nam z A V R-a. Plus mamy tutaj jeszcze jedną linię kodu, jak widzicie, która jest odpowiedzialna za przyporządkowanie wyjść interfejsu S P I do odpowiednich pinów I O. Dlatego, że w mikrokontrolerach ARM jeszcze dysponujemy czymś, co nazywamy multiplexerem pinów wyjściowych, to znaczy, że z jednego układu peryferyjnego ten sygnał może być skierowany na szereg różnych pinów wyjściowych, co zasadniczo jest pewnym ułatwieniem. No ale w kodzie programu wymaga to dodania właśnie tej jednej dodatkowej linijki. I to już wszystko. Nasz program właśnie został przeportowany na ARMA. No to teraz czas na kompilację. Jak widzimy, po kompilacji co prawda błędów żadnych nie mamy i ten program powinien działać, ale mamy trzy ostrzeżenia. Bardzo dziwne zresztą, prawda? Ja zawsze podkreślam, że prawidłowo napisany program powinien po kompilacji dawać nie tylko zero błędów, co jest oczywiste, ale także zero ostrzeżeń, więc musimy się zastanowić, skąd te ostrzeżenia się wzięły, no i ewentualnie zaradzić problemowi. To ostrzeżenie mówi nam o tym, że dokonujemy podejrzanej konwersji z typu wskaźnikowego na typ całkowity. No i oczywiście możemy sobie zadać pytanie, dlaczego to samo ostrzeżenie nie pojawiało nam się na platformie A V R. Jak widzicie, ja tutaj dokonuję takiej dziwnej konwersji, najpierw na typ całkowity szesnastobitowy, a później z niego na typ całkowity ośmiobitowy w celu odzyskania informacji z tego mojego pliku zawierającego definicję fontów o wysokości użytych znaków. No i tu pojawia się pewien problem. Wskaźniki na platformie A V R zasadniczo są szesnastobitowe, a więc konwersja z szesnastobitowego wskaźnika na typ szesnastobitowy całkowity jest konwersją jak najbardziej ok, w związku z tym tutaj kompilator nie będzie mi zgłaszał żadnych zastrzeżeń. Problem polega na tym, że teraz używam mikrokontrolera, który jest trzydziestodwubitowy, a więc wskaźniki na tym mikrokontrolerze również są trzydziestodwubitowe. No i teraz konwersja z typu trzydziestodwubitowego na typ szesnastobitowy, która jest tutaj wykonywana w sposób niejawny, jest podejrzana dla kompilatora, w związku z tym wyrzuca mi takie ostrzeżenie. To, co oczywiście mógłbym zrobić, to tutaj po prostu w sposób jawny zamienić to uint szesnaście T na uint trzydzieści dwa T i pewnie by to rozwiązało problem. Na szczęście jest rozwiązanie o wiele lepsze, a tym rozwiązaniem jest użycie typu uint P T R T. To jest specjalny typ zdefiniowany w bibliotece standardowej, co do którego mamy gwarancję, że jego długość odpowiada długości wskaźnika na danej platformie, co powoduje eleganckie rozwiązanie naszego problemu na każdej możliwej platformie. No więc w tych miejscach kodu, gdzie tej podejrzanej konwersji dokonywałem, zamieniam ten typ uint szesnaście T na typ uint P T R T. No i w tym momencie ten kod powinien się skompilować równie dobrze dla platformy A V R, jak i dla platformy ARM. Czy rzeczywiście tak jest? Kompilujemy. No jak widzimy, zero błędów, zero ostrzeżeń. No to teraz pozostaje nam tylko sprawdzenie, czy ten kod działa. Tak jak Wam powiedziałem, ja używam płytki rozwojowej, którą po prostu przez U S B łączę sobie z komputerem. Odpalam ten mój kod.
No i bingo, widzicie, że mam efekt dokładnie taki sam jak na platformie A V R. A więc prosty, łatwy sposób, napisałem bardzo uniwersalną bibliotekę. Gdybyście ją teraz chcieli wykorzystać na przykład z E S P trzydzieści dwa albo na przykład Raspberry Pi Pico, nie będzie z tym najmniejszego problemu, będzie to wymagało tylko drobnych, kosmetycznych zmian w kodzie. A więc jak widzicie, programowanie nie jest takie straszne, jak go malują. Jak zwykle mam nadzieję, że czegoś nowego się nauczyliście, że ten odcinek był dla Was ciekawy. Zapraszam oczywiście do komentowania, lajkowania, subskrybowania, no i oczywiście do odsłuchania moich innych odcinków. Dzięki i do usłyszenia.